Cześć, witam Was bardzo serdecznie 28 listopada 2024 roku. No i zaczynamy nasze poranne zestawienie dzisiaj tylko i wyłącznie kryptowalut. Zobaczymy sobie oczywiście wskaźniki, newsy, no i kryptowaluty. Oczywiście zobaczymy do Bitcoina, Ethera, który wczoraj zrobił bardzo fajny wynik. Dominacja na krypto trochę spadła na Bitcoinie, więc dosyć sporo kapitału poszło w Ethereum. No, a warto wspomnieć, że dzisiaj Stany Zjednoczone świętują, no i mają święto dziękczynienia, więc rynki u nich nie działają, ale myślę, że to nie zmieni nic w tym, co się będzie działo na kryptowalutach, no bo kryptowaluty działają 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i właśnie za to lubimy kryptowaluty. Ja Was oczywiście zachęcam na samym początku do lajkowania, subskrybowania i komentowania, bo duża większość osób, która ogląda moje materiały, cały czas tego nie robi, a to bardzo dobrze działa dla algorytmu, jak te filmy są lajkowane i subskrybowany kanał, więc zaczynamy sobie bez zbędnego przeciągania właśnie od wskaźników. No i lećmy zobaczyć sobie, jak wygląda CoinMarketCap. No i w ostatnich 24 godzinach Bitcoin 2,7% na minusie, a Ethereum po tych wczorajszych gigantycznych wzrostach 5% na minusie, ale tutaj warto spojrzeć sobie od razu w prawo. No i widać, że w ostatnich 7 dniach Bitcoin 1,6% na plusie, a Ethereum 15%, więc widzimy tutaj tą sporą różnicę w tutaj trochę długoterminowym spojrzeniu, więc widać, że Ethereum zaczyna się wyrywać, no ale też warto wspomnieć, że Ethereum jeszcze swojego ATH nie wybiło, więc tutaj myślę, że pozycja na ATH to będzie pierwsza taka do zaliczenia właśnie na Ethereum. Tylko pytanie, kiedy? Statystycznie rzecz biorąc, po święcie Dziękczynienia w Stanach przeważnie dostawaliśmy wzrosty, no ale pamiętajcie, nic nie jest stuprocentowym pewnikiem. Największe wzrosty z ostatnich 24 godzin zaliczył ENS ponad 32%, no a największą stratę zaliczyła Mantra, czyli OM 5,6%. Warto spojrzeć jeszcze na wpływy bitcoinów i stablecoinów. Wczoraj na Maximusie była awaria dosyć ciekawa, bo według niej wypłaconych zostało z giełd ponad 7 miliardów dolarów w stablecoinach. Na szczęście to był jakiś błąd.
No bo ogólnie patrząc dzisiaj rano w porównaniu do wczorajszego zestawienia, no to jest na plusie 1 miliard i 205 milionów dolarów na plusie, więc jednak dużo tutaj napłynęło tych stablecoinów na giełdy, a bitcoinów niestety, ale odpłynęło z giełd na portfele zewnętrzne i to ponad 15 tysięcy bitcoinów, więc dosyć sporo. Lećmy dalej, wskaźnik strachu i chciwości, dzisiaj poziom 77, natomiast Altcoin Season Index poziom 61. No i widać, że zbliżamy się tutaj coraz mocniej do tych górnych stref. Zobaczmy sobie teraz mapę likwidacji na interwale 3-dniowym. Widać, że zostawiliśmy tutaj dosyć sporo tych likwidacji, około 100 milionów tutaj w likwidacjach, w okolicy 97 400, więc pytanie, czy dzisiaj po to wrócimy. Mam nadzieję, że tak. No a zobaczmy sobie, jak to wygląda w liczbach. W liczbach w ostatnich 24 godzinach niecałe 100 tysięcy pozycji zostało zlikwidowanych na łączną kwotę 282,5 miliona dolarów, z czego longów to było niecałe 110 milionów, a shortów niecałe 173 miliony dolarów. Największe zlecenie likwidacyjne było na BitMEXie i to było Ethereum do USDT na niecałe 3 miliony dolarów i w ogóle mnie to nie dziwi, bo przy wczorajszej pompie wiadomym było, że dużo osób bawiło się tam właśnie na Ethereum. No i zapewne dosyć bolesna to była lekcja. Lećmy zobaczyć sobie ETF-y i tutaj ciekawa sytuacja, bo ETF-y na Bitcoinie na plusie, 103 miliony dolarów na plus, ale BlackRock tutaj od 2 dni zero ruchów, zero sprzedaży, zero kupionych, więc dosyć ciekawa sytuacja. A ETF-y na Ethereum również na plus, tutaj nieco powyżej 90 milionów dolarów. No i dzisiaj też BlackRock w ogóle tutaj zerowa kwota ani sprzedanych, ani kupionych. Wczoraj co prawda kupili za ponad 50 milionów, no ale dzisiaj mamy wskaźnik 0, więc dosyć ciekawa sytuacja. No a my lecimy sobie do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. Pierwszy, dlaczego Charles Hoskinson z Cardano uważa, że Bitcoin osiągnie pół miliona dolarów w ciągu 2 lat. I tutaj zachęcam Was jak najbardziej do przeczytania tego artykułu, a my lecimy dalej. Kolejny artykuł, tym razem na AMB Crypto. Binance wycofuje z giełd 5 tokenów. No i tutaj omówione, jak zareagowały rynki. I tutaj mamy GFT, Iris, K, OAX i REN zostały wycofane z Binance'a. No i oczywiście wykresy pokazały tą reakcję, więc tutaj nie ma nic nadzwyczajnego, ale myślę, że warto o tym wspomnieć. No i trzeci artykuł, operacja Checkpoint 2.0, założyciele kryptowalut ucieszeni przez tajne wycofanie banków. I tutaj mamy dosyć ciekawy artykuł właśnie o dosyć ciekawym systemie wprowadzonym w Stanach, czyli operacji Checkpoint, która potrafiła odciąć niektórych tutaj właśnie czy handlarzy broni, czy przeciwko handlarzom narkotyków, momentalnie odciąć ich od kont. No i tutaj bardzo możliwe, że będą też próbowali tutaj w stronę kryptowalut iść, więc ja Was zachęcam do przeczytania tego artykułu. Co prawda to się odnosi tutaj do Stanów Zjednoczonych, ale wiadomym jest, że różne regulacje będą wprowadzane i myślę, że to dosyć ciekawy artykuł na tym, jak tutaj w ogóle w Stanach Zjednoczonych podchodzą do bezpieczeństwa i do odcinania różnych osób od finansów. I to nie jest wprowadzone już teraz, tylko to jeszcze było za czasów Baracka Obamy wprowadzane, więc dosyć ciekawa sytuacja. No i tutaj widzimy, że chociażby pierwsza, czyli operacja Checkpoint 1.0 była już 15 lat temu przeciwko marihuanie i broni, więc myślę, że będą to rozwijać, ale czy to będzie dla dobra, czy nie kryptowalut, to się jeszcze okaże. My już lecimy sobie do wykresów. Oczywiście wrzucamy sobie tutaj Bitcoina na wykres. No i Bitcoin jest w ciekawym miejscu. Po tych spadkach, właśnie tutaj po tym podbiciu do 97 251 tysięcy dolarów dostaliśmy zjazd do 382 FIBO, gdzie cena nam trochę zareagowała, dobiliśmy do 236 FIBO. No i póki co chwilowo stoimy tutaj w tym przedziale cenowym. Ja aktualnie się trochę wstrzymuję od podejmowania pochopnych decyzji. Myślę, że sobie poczekamy. Może tego indyka ustrzelimy trochę później. Myślę, że tutaj warto poczekać, bo rynek jest w takim miejscu, że zarówno możemy dostać tutaj delikatny zjazd, jak i podbitkę, więc warto poczekać. Ja bardziej tutaj skupiam się na dominacji, bo jestem bardzo ciekawy, czy dzisiaj Ethereum będzie miało również szansę dosyć mocno podbić, no bo wczoraj mieliśmy bardzo fajne te podbicie. I co ciekawe, tak wspinaliśmy się praktycznie tutaj od 2 dni z poziomu 3250, tutaj z okolic tego wsparcia, które mamy. No i regularnie cały czas szliśmy do góry, aż do 3682 dolarów. Ja po cichu liczyłem, że może dolecimy tutaj na 3822, Jednak spadliśmy dużo szybciej, ale mamy tutaj przed sobą tą strefę, o której mówiłem już niejednokrotnie, czyli między 3500 a 3555 i ta strefa właśnie teraz może zadziałać prowzrostowo, więc czekam tutaj na zjazd jeszcze około 50 dolarów, no i zobaczymy, jak cena będzie reagowała właśnie po wjeździe tutaj do tej strefy i dla mnie to jest dosyć ciekawa sytuacja. Teraz lecimy sobie do kilku kryptowalut, które są blisko swoich tutaj fajnych oporów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Więc lećmy sobie po kolei. Najpierw AMP, które wspina się tutaj praktycznie od 2 dni. No, ma delikatne korekty, więc tutaj trzeba uważać, ale aktualnie cena AMP to 0,006569. No a tutaj najbliższy taki dosyć mocny opór, na który powinna cena tutaj AMP zareagować, to 0,008. Więc tutaj myślę możemy spodziewać się jakiejś ciekawej reakcji na realizowanie zysków, bo to jest faktycznie niby na wykresie wydaje się, że to jest dosyć blisko, no ale faktycznie to jest dosyć ładny zysk patrząc procentowo, bo chociażby tutaj od aktualnego poziomu, gdzie teraz się znajdujemy, do tego oporu, no to jest ponad 22%, a od tych dołków, z których startowaliśmy 2 dni temu, do tego oporu to jest 60, niecałe 5%, więc naprawdę bardzo fajny, krótkoterminowy zysk. Lećmy dalej. Kolejnym coinem, który dzisiaj wygląda dosyć ciekawie, jest BAT, który również wspina się bardzo regularnie, aktualnie 30,5 centa, no ale tutaj lecimy dosyć mocno do tej strefy, która znajduje się między 35,5 centa a 38 centów. Poprzednio mieliśmy podejście już bardzo blisko, bo do okolic 33,3, no ale myślę, że teraz powinniśmy w ciągu, jak nie dzisiaj, to do jutra dobić tutaj do tej strefy, która może też bardzo dobrze zadziałać spadkowo. No ale pamiętajcie, nic co mówię nie jest poradą i mimo tego, że coś może faktycznie zadziałać, to pamiętajcie, że nie musi. Więc na to warto zwrócić uwagę. Warto zabezpieczać pozycję. Ja zawsze to robię na giełdzie BingX, chociażby stop lossem kroczącym i Was też do tego zachęcam. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem jest FTM.
FTM tutaj również wspina się bardzo powoli ku górze, ale tu mamy dużo większe ruchy, więc tutaj trzeba na FTM uważać. FTM mocno tutaj potrafi strzelić, ale też bardzo szybko zrobić korektę i nawet taka mała korekta może się okazać dla dźwigni zabójcza, bo chociażby minus 12% na dźwigni chociażby razy 20 to jest ponad 240%, więc jeżeli ktoś rozgrywa, zachęcam, aby tutaj uważać na takie większe dźwignie, lepiej sobie rozgrywać to troszkę mniejszymi, no bo trochę szkoda, żeby w hossie nas polikwidowało, więc na to warto zwrócić uwagę. A warto zwrócić uwagę, że mieliśmy tutaj bardzo bliskie podejście również do ciekawej strefy do zjazdu. I tutaj ta strefa to jest zaczyna się od dolara 15 centów aż do dolara i 22 centów. A aktualnie znajdujemy się na poziomie dolara i 6 centów, co może nam tutaj dać sygnał, że delikatnie możemy spaść nawet do 1 dolara i później zrobić kolejną podbitkę właśnie do tej żółtej strefy, więc warto zwrócić uwagę, że trochę wykres nam zaczyna się tutaj wypłaszczać, ale to nie jest nic nadzwyczajnego. Mieliśmy teraz FTM, lecimy sobie teraz zobaczyć też dobrze znany Wam coin, czyli KDA, gdzie tutaj akurat poruszamy się dosyć ciekawie i tutaj mamy szybkie podbicie, szybka korekta, szybkie podbicie, kolejna korekta, kolejne podbicie, no i kolejna korekta, która już się może powolutku kończyć. Aktualnie znajdujemy się na dolarze i 13 centach, a kolejny taki kluczowy naprawdę opór znajduje się na dolarze i 43 centach. Zerknijmy sobie tutaj na interwał dzienny. No widać, że nie tylko te 618 FIBO, ale również ten opór, który mamy na dolar 43, bardzo fajnie nam tutaj budują taką strefę do zatrzymania ewentualnych wzrostów. I dodatkowo widzimy, że tutaj wskaźnik nasz Discordowy również pokazuje dosyć mocne przegrzanie już tego wykresu, więc myślę, że odreagowanie nawet trochę większe miałoby tutaj jak najbardziej sens, więc warto na to zwrócić uwagę. No i pamiętajcie też, nie myślcie w jednym kierunku, warto czasem nie kupować przy mocnym wzroście, tylko właśnie na ewentualnej korekcie, która bardzo często się zdarza i niektórzy nowi są bardzo zaskoczeni właśnie, że coś takiego może wystąpić. Lećmy dalej. Kolejnym jest SKL, który już dobił do swojego dosyć ciekawego oporu, który znajduje się na 0,07624. No i dostaliśmy delikatną reakcję, która od razu nam sygnalizuje, że jednak nie było tutaj zbyt dużo zleceń sprzedażowych.
No i jest bardzo duża szansa, że za chwilę ustawimy się już w okolicy 8 centów, a to by była bardzo dobra informacja. Przy dłuższym utrzymaniu się powyżej tego białego oporu może faktycznie dać nam tutaj bardzo dużo możliwości do już dalszego później szybkiego wzrostu, więc warto na to zwrócić uwagę, ale warto też zabezpieczać, chyba że po prostu kupujecie spotowo, długoterminowo, no to jak najbardziej nie muszę wam tłumaczyć, że spot i to długoterminowy najlepiej sprawdza się właśnie na kryptowalutach, które potrafią mieć bardzo szybkie i nieprzewidywalne ruchy. I jeszcze na deser TIA, która dobiła ostatnio do oporu na 7 dolarów i 8 centów. Bardzo szybko tutaj przebiła ten poziom, utrzymała się chwilę dłużej właśnie powyżej tego wsparcia po kilkukrotnym tutaj ataku na 8,44. No dostaliśmy w końcu przebicie. No i tutaj jest spora szansa, że za chwilę polecimy dużo, dużo wyżej. A kolejny taki kluczowy opór, no to jest już naprawdę wysoko, na 14 dolarach i 21 centach, więc chociażby z tego poziomu, gdzie teraz się znajdujemy, właśnie do następnego oporu jest 60 ponad 7% do wzrostu, więc myślę, że tu będzie naprawdę ciekawa sytuacja, szczególnie, że wykres już zaczyna nam tutaj zjeżdżać, tutaj nasz wskaźnik, właściwie nie wykres, tylko wskaźnik zjeżdżać do punktu 0, który będzie oznaczał, że jest dalsze paliwo do wzrostu, więc myślę, że cierpliwi zostaną nagrodzeni. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Dzisiaj myślę, że fajnie było spojrzeć sobie tylko i wyłącznie na kryptowaluty. Może jutro spojrzymy sobie faktycznie na towary. Zobaczymy, jak tam wykresy dokładnie wyglądają. Ja Was oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania, bo to daje paliwo tutaj, aby kanał miał większe wzrosty na YouTubie, za co tym, którzy subskrybują, komentują i lajkują, jak najbardziej dziękuję i zachęcam Was jak najbardziej do wbijania do mnie na serwis X, gdzie zamieszczam bardzo dużo takich różnych ciekawostek i wpisów, głównie właśnie o krypto. No a powolutku też przygotowujemy się na przyszły rok, aby trochę zahaczyć temat akcji. Więc ci, co słuchają do końca, dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, abym co jakiś czas też wspominał o akcjach, które kupuję do swojego portfela. Właściwie dopiero zamierzam kupować, bo robię dosyć mocny research spółek, ale nie obawiajcie się, nie będą to spółki typu Amazon, Apple, Tesla. Nie chcę ruszać takich spółek, po prostu patrzę bardziej na spółki trochę mniejsze, bardzo mało popularne. Co prawda trochę tutaj bardziej patrzę w stronę Stanów Zjednoczonych, ale już mam dwie upatrzone chociażby spółki z Hongkongu, Kilka spółek z Australii, jedną z Francji, no ale tutaj jeszcze mocno się bardzo dużo może zmienić i nie będą aż tak tutaj popularne, jak możecie widzieć na YouTubie, że ktoś, kto promuje, że kupujcie Nvidię, no to wiadomo, no i Nvidia no to robi tutaj to, co ma robić, czy Google, no nie będziemy po prostu, nie chcę ładować się w takie spółki, które może kiedyś, jeżeli fajnie zaliczą jakąś korektę, no to może kupię, ale na razie nastawiam się bardziej na takie trochę mniej popularne, ale też z bardzo dużym potencjałem zysku. Więc dajcie znać w komentarzach, kto obejrzał do końca i interesują go spółki, bądź też nie interesują, to też dajcie znać, a my słyszymy się standardowo jutro. Dzięki za dzisiaj, no i smacznego indyka tym, którzy dzisiaj go będą jedli. Do usłyszenia, do jutra. Hej.